Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu czasowniki przechodnie i nieprzechodnie. To jest bardzo ważna rzecz i robiliśmy na ten temat już kilka odcinków. Czyli transitive przechodnie i intransitive verbs. Niestety to, co po polsku jest przechodnie, nie musi być po angielsku i na odwrót, stąd tutaj są częste błędy. Przypominam, że czasowniki przechodnie wymagają dopełnienia, czyli trzeba dopełnić czasownik. Wczoraj zobaczyłem co? Kogo? Zdanie pod tytułem wczoraj zobaczyłem jest bez sensu. A na przykład zdanie a wczoraj odpoczywałem jest ok. Jak powiem, co robiłeś wczoraj o szóstej na przykład, a jadłem, czytałem, to też jest ok. Nie trzeba tego dopełnić. Ale zobaczcie, że jak przejdziemy na wersję dokonaną, na przykład wczoraj zjadłem i nie mogę tak skończyć zdania. Zjadłeś, ale co, tak? Banana. Trzeba dodać dopełnienie. Kiedyś robiliśmy lekcję na temat czasownika żałować. U nas jest to czasownik nieprzechodni, przynajmniej może być, czyli może być bez dopełnienia. Na przykład sprzedałem auto, no i teraz żałuję. Wiesz co, żałuję, kropka. Po angielsku tak nie można powiedzieć. Żałuję tego, tego, że sprzedałem to auto, czyli I regretted it. Trzeba dodać it. I dzisiaj co nieco na temat czasownika wątpić. Po polsku to też jest czasownik nieprzechodni, przynajmniej może być, czyli nie muszę dodawać dopełnienia. Czyli przykładowo myślisz, że ona coś tam, coś tam, wiesz co, wątpię, tak? U nas jest wątpię. Nawet nie ma osoby, ale wiadomo, że to ja. Ja wątpię, kropka. W języku angielskim, jak sprawdzicie wątpię, zaraz to pokażę wam na przykład w Longmanie, to jest czasownik przechodni, czyli trzeba dodać dopełnienie właśnie na przykład it. I doubt it. Wątpię. No dobrze, moi drodzy, czyli jesteśmy w Longmanie. Przypominam, że B nie czytamy, czyli czytamy to doubt.
Doubt.
No i jak byk mamy napisane, że jest to czasownik transitive, not in progressive, czyli czasownik przechodni, wymagający dopełnienia i nie używany w formie ciągłej. Progressive to jest synonim do continuous w kwestiach gramatycznych. No i przy okazji Longman informuje nas, że jest to czasownik S dwa. Robiliśmy na ten temat lekcję, co to oznacza. Ciekawa rzecz, czyli jest to czasownik na pewno ważny. No i mamy wytłuszczone pewne kolokacje. Wątpimy, że that, doubt that, ale że w języku angielskim bardzo często można pominąć. Robiliśmy na ten temat lekcje, czasami nie wolno, tutaj wolno i mamy przykład, klikniemy.
I doubt we'll ever see him again.
I doubt we'll ever see him again, tak? Czyli wątpię, że kiedykolwiek go jeszcze zobaczymy. Możemy też powiedzieć doubt if albo doubt whether. Wątpię czy. Do koloru, do wyboru klikniemy.
You can complain, but I doubt if it'll make any difference.
Tak, czyli you can complain, możesz się poskarżyć, but I doubt, ale wątpię, czy if it'll make any difference, czyli co, czy coś to zmieni. I jesteśmy teraz w słowniku Oxford. Oxford niestety nie informuje, czy jest to czasownik przechodni, czy nieprzechodni. Oczywiście można się domyślić po tym, że wytłuścili doubt something, coś, czyli musi być dopełnienie, ale lepiej jakby to było napisane, że jest to czasownik przechodni. I zobaczcie, co mamy tu w tym przykładzie. Do you think England will win? Czy myślisz, że Anglia wygra? I doubt it, tak? Po polsku byłoby wątpię. A tu musi być dopełnienie I doubt it i do tego to ładnie połączymy w wymowie, czyli ty ucieka, idzie do następnego wyrazu, czyli tit. I doubt it. No i żeby nie być gołosłownym, mamy tutaj native speakera, Mad English T V zastanawia się, co by się stało, gdyby jego telefon marki Google upadł i się rozbił. Czy Google wysłałby mu nowy telefon? I dodaje wątpię.
Have you ever dropped your phone?
Najpierw pyta, have you ever dropped your phone? Zobaczcie, jaki piękny present perfect. Czy wy w waszym życiu do tej pory kiedykolwiek upuściliście swój telefon?
Boy, if I break this phone,
If I break this phone, tak? Czyli gdybym rozbił ten mój telefon.
do you think Google will send me a new one?
Do you think, czy myślicie, że Google will send me a new one, nowy telefon, tak? Nie powtarzamy telefon, nie powtarzamy rzeczownika. One go zastępuje. Robiliśmy na ten temat kiedyś lekcję, podlinkuję wam.
This is a Google Pixel. Do you think Google will send me a new phone if I break mine? I doubt it, right?
I doubt it, right? Prawda? Wątpię w to, prawda? Coś takiego. I całość jeszcze raz.
Have you ever dropped your phone? Boy, if I break this phone, do you think Google will send me a new one? This is a Google Pixel. Do you think Google will send me a new phone if I break mine? I doubt it, right?
I kolejny przykład. Dwie panie sobie rozmawiają i co mówią?
What do you want to know?
What do you want to know? Co chcesz wiedzieć w sensie o mnie?
What can I be helpful with?
What can I be helpful with? W czym mogę pomóc? Dosłownie w czym mogę być pomocna?
I want to know more.
Tak naprawdę I want to know more. Tak naprawdę ja chcę wiedzieć więcej o tobie.
I probably have more questions for you than you
I probably have more questions for you than you have for me. Tak naprawdę to chyba ja mam więcej pytań do ciebie niż ty do mnie.
you have for me.
I doubt it.
I doubt it. Wątpię. Czyli tak naprawdę ona ma więcej pytań do tamtej pani. I całość jeszcze raz.
What do you want to know? What can I be helpful with? I want to know more. I probably have more questions for you than you have for me.
I doubt it. <laughs>
I kolejny przykład. Pan tutaj dokonuje recenzji jakiegoś tam urządzenia smart i mówi:
Hooray, you can now charge a smartphone
You can now charge your smartphone, czyli teraz możesz ładować swojego smartfona using the U S B port, czyli poprzez port U S B.
using the U S B port. So that's really good.
That's really good, to naprawdę dobre.
And the charger has a U S B port as well,
And the charger i ładowarka ma również port U S B, tak? Również as well, zamiast too.
which nobody seems to have mentioned.
Which, co, zdanie komentujące, nobody seems to have mentioned. Pięknie to ujął, czyli wygląda na to, że nikt o tym nie wspomniał, że właśnie w ładowarce też jest port U S B. Po seem musimy dać bezokolicznik i wygląda na to, że wcześniej nikt nie wspomniał, czyli bezokolicznik przeszły, czyli have plus trzecia forma lub ed. Nie pamiętam, czy robiliśmy odcinek na ten temat, jeśli tak, to podlinkuję, a jeśli nie, no to trzeba będzie nagrać.
So I don't know if it's a specific Australian
No i to, ta ładowarka ma port U S B i pan się zastanawia, czy być może tylko na rynek australijski i mówi I don't know if it's a specific Australian thing, tak? Czyli zastanawiam się, czy to tylko tak w Australii.
thing, I, I doubt it.
I doubt it, ale wątpię, tak? Wątpię, że to tylko na rynek australijski tak robią, but, ale you got an extra U S B port. No, ale masz dodatkowy port U S B.
But you've got an extra U S B port, which if you're traveling is important.
Which i znowu co, tak? Uwaga, po polsku co. A oni mówią which tak jakby które. Co, if you're traveling, tak? Jeśli podróżujesz, is important, jest ważne. I całość jeszcze raz.
Hooray, you can now charge a smartphone using the U S B port. So that's really good. And the charger has a U S B port as well, which nobody seems to have mentioned. So I don't know if it's a specific Australian thing, I, I doubt it. But you've got an extra U S B port, which if you're traveling is important.
I na sam koniec jeszcze przykład ze słownika Cambridge, który podaje, jak można wzmocnić czasownik doubt poprzez very much. He may come back tomorrow. Być może wróci jutro with the money, z pieniędzmi. Piękny modal do wyciągania wniosków. Być może. Robiliśmy na ten temat lekcję, podlinkuję. But I very much doubt it. Ale naprawdę w to wątpię. No i mamy it. No i pięknie wzmocnione przez very much. Dzięki. Trzymajcie się.